Nie wychowały mnie miękkie kołdry ani wygoda, tylko zimną presja i życiowa szkoła. Ludzie chcą łatwo, ja wybrałem drogę stromą, bo wiem, że bez bólu nie stajesz się sobą. Każda porażka to gwóźdź, wbija się głęboko, ale właśnie przez to serce twardnieje powoli. Gdy stoisz na krawędzi i boisz się skoku, to wtedy rośnie siła, a nie przy ciepłym napoju. Strach uczy odwagi, bardziej niż komfort kiedykolwiek. Nie w ciszy powstaje stal, tylko w huku i gniewie. Życie krzyczy padnij, a ty odpowiadasz wstaję. Tylko ci, co przeszli ogień, naprawdę wygrają. Uczy odwagi, bardziej niż komfort kiedykolwiek. Nie w ciszy powstaje stal, tylko w huku i gniewie. Życie krzyczy padnij, a ty odpowiadasz wstaję. Tylko ci, co przeszli ogień, naprawdę wygrali. Za dużo ludzi śpi w swojej miękkiej strefie, potem panikują, gdy choć trochę zawieje wiatr. Komfort przytula, lecz robi z ciebie słabego, a strach pokazuje twarz i uczy walczyć ze sobą. Nie szukaj łatwego, bo łatwe gnije szybko. Męstwo rodzi się wtedy, gdy płaczesz w ukryciu. Krok po kroku, nawet jeśli drży kolano, właśnie tak buduje się coś, co trwa długo. Strach uczy odwagi, bardziej niż komfort kiedykolwiek. Nie w ciszy powstaje stal, tylko w huku i gniewie. Życie krzyczy padnij, a ty odpowiadasz wstaję. Tylko ci, co przeszli ogień, naprawdę wygrali. Uczy odwagi, bardziej niż komfort kiedykolwiek. Nie w ciszy powstaje stal, tylko w huku i gniewie. Życie krzyczy padnij, a ty odpowiadasz wstaję. Tylko ci, co przeszli ogień, naprawdę wygrali. Jeśli boisz się, to dobrze, to znak, że żyjesz. Los testuje, a słabi czekają na cud. Ci, co stają mimo drżenia, to oni potem świecą. Bo tam, gdzie ciemno, tam widać, kto ma światło. Nie uczą nas zwycięstwa wygodne fotele, tylko te momenty, gdy myślisz nie dam rady, ale idziesz i właśnie wtedy zmieniasz siebie, bo każdy krok w strachu to krok ku sile. Strach uczy odwagi, bardziej niż komfort kiedykolwiek. Wykuj to w sercu, żyj, gdy zgasi światło. Tylko ci, co przeszli pustkę, naprawdę są żywi, a zwycięzcą jest ten, kto wstał, choć miał upaść. Strach uczy odwagi.